Cześć, pokażę Wam, jak wykonać bardzo prosty aparat otworkowy, pozwalający na zrobienie około 25 zdjęć bez konieczności wchodzenia i wymieniania podłoża światłoczułego w ciemni. Będziemy do tego potrzebowali kilku rzeczy. Takich jak pudełko od zapałek, nożyczki i ostry nożyk, czarny marker, film fotograficzny typu 135, czyli tak zwany mały obrazek, pustą kasetę po takim filmie, blaszkę aluminiową wyciętą z puszki, ostrą szpilkę do zrobienia dziurki, czarną i przejrzystą taśmę klejącą oraz opcjonalnie linijkę i papier ścierny. Na początek w dnie szufladki z pudełka od zapałek wycinamy duży otwór. Jego kształt będzie się powtarzał na uzyskiwanych później zdjęciach. Następnie wyznaczamy środek zewnętrznej części pudełka i wycinamy w nim otwór około centymetr na centymetr. Teraz czas na zamalowanie wszystkich wewnętrznych elementów pudełka na czarno. Gdy pudełko jest już gotowe, docinamy naszą blaszkę do rozmiaru około 1,5 na 1,5 cm i na środku za pomocą szpilki robimy niewielki otwór, który możemy zeszlifować papierem ściernym dla wyrównania krawędzi. Gotowy obiektyw z blaszki przyklejamy czarną taśmą na środku wyciętego otworu w zewnętrznej części pudełka od zapałek. Następnie odcinamy i wyrzucamy zaokrągloną część filmu światłoczułego, a równo odciętą końcówkę przekładamy przez wnętrze pudełka. Przejrzystą taśmą sklejamy równo nasz film z końcówką wystającą z pustej kasety, do której będziemy nawijali naświetlone klatki. Zamalowaną na czarno szufladkę z pudełka od zapałek wsuwamy na miejsce, tak aby tworzyła dystans między otworkiem a emulsyjną stroną filmu światłoczułego. Teraz pora na szczelne sklejenie taśmą izolacyjną pudełka i kaset od filmów, ale tak, by przypadkiem nie zakleić i taśmy filmu, oraz oklejenie wszystkich miejsc, którymi mogłoby się dostać niepożądane światło do wnętrza pudełka. Z kawałka kartonu, na przykład z pudełka od filmu, warto zrobić migawkę naszego aparatu. Wycinamy z niego ramkę, którą przyklejamy przed blaszką obiektywu i szufladkę, którą będziemy zasłaniać nasz otworek będący samym obiektywem.
Aparat właściwie jest już gotowy. Teraz tylko warto dla ułatwienia sobie pracy w kasecie, na którą nawijamy film, z chusteczki zrobić blokadę przed rozwijaniem się go wewnątrz szpuli, a z zapałek wysypanych z pudełka zrobić system do przewijania filmu. Czas naświetlania pojedynczej klatki w słoneczny dzień to około 1 sekundy, w dzień pochmurny około 3 sekund. W pomieszczeniu, w zależności od ilości światła, od kilku sekund do nawet kilku minut. Aby zrobione zdjęcia się na siebie nie nakładały, po każdym wykonaniu fotografii powinniśmy przewinąć film o pełen obrót szpuli, czyli 360 stopni. Choć jak widać, efekt nakładających się klatek wcale nie musi być wadą, więc nie ma sensu sztywno trzymać się tej zasady. Gdy na przykład nie przewiniemy filmu wcale, możemy wykonać wielokrotną ekspozycję na jednej klatce. Tak jak na tych zdjęciach. Aparat otworkowy daje ponadto głębię hiperfokalną, czyli wszystko na zdjęciu bez względu na odległość od obiektywu będzie równie ostre, tak jak tutaj moje palce, które właściwie leżały w obiektywie. Życzę powodzenia i miłej zabawy.